Nie tak jak w drużynówce, ale wciąż dobrze. Piotr Żyła trzeci, Dawid Kubacki piąty, Kamil Stoch siódmy w Willingen. Ostatni test przed Mistrzostwami Świata wygrał Ryoyu Kobayashi.
Piotr Żyła w końcu zdjął klątwę czwartego miejsca. W ostatnim miesiącu aż pięć razy kończył konkursy tuż za podium. Do dzisiaj.
No czwarte też było dobre, ale trzecie jest lepsze.
Wygrał to miejsce o cztery dziesiąte punktu. A to już detektyw Kamil Stoch. Przed finałową serią był drugi, spadł na pozycję siódmą. Powód? Trzeba go znaleźć.
No to jest chyba jakaś grubsza sprawa. Będę ją musiał bardziej dokładnie zbadać i, e, i wszcząć jakieś śledztwo, bo to tak nie może być.
Największą ofiarą Willingen Maciej Kot. Trener Horngacher skreślił go z kadry na Mistrzostwa Świata. Cel na najbliższe dni?
Wrócić do Pucharu Kontynentalnego, można powiedzieć, zrobić taki duży krok w tył, wrócić do takiej szkoły, można powiedzieć, skoków narciarskich.
Życzymy powodzenia. A na tron powrócił Ryoyu Kobayashi. Wygrana numer jedenaście. Połowa konkursu w tym sezonie należała do Japończyka. Fenomen, który powoli może się cieszyć ze zdobycia Pucharu Świata.
Willingen, próba generalna przed Mistrzostwami Świata w Seefeld. Co nasze? Ano, codziennie podium. Dziś trzecie miejsce Piotra Żyły w konkursie indywidualnym wygrał lider klasyfikacji Pucharu Świata, Japończyk Ryoyu Kobayashi. Z miejsca akcji raport Michała Regulskiego i Filipa Czyszanowskiego.
Dobry wieczór z Willingen.
Dobry wieczór.
Kończymy weekend z tą niemiecką miejscowością w niezłych humorach, chociaż z takim lekkim poczuciem niedosytu. Michale, jak to jest u ciebie?
No właśnie, niby w piątek było zwycięstwo i to jakie naszej drużyny. Wczoraj było drugie miejsce Kamila Stocha, dzisiaj trzecie Piotra Żyły. Ale mam takie wrażenie, że przez to, w jaki sposób się te oba konkursy indywidualne potoczyły, gdzie byliśmy naprawdę w świetnej sytuacji po pierwszych seriach zarówno wczoraj, jak i dzisiaj, to jest lekki niedosyt. I to przemawiało w wypowiedziach Stefana Horngachera i szczególnie Kamila Stocha.
Tym kibicom, którzy czują niedosyt, taka mała statystyka. dwadzieścia dwa konkursy indywidualne w tym sezonie. Ile polskich podiów?
dwadzieścia i dwadzieścia trzy w ogóle z dwudziestu sześciu konkursów, licząc także drużynówkę.
No to popatrzmy na to, co działo się w niedzielę.
Pięć czwartych miejsc w sześciu ostatnich konkursach. Można to nawet polubić.
No czwarte też było dobre, ale trzecie jest lepsze.
Podium wygrane różnicą czterech dziesiątych punktu cieszy dużo bardziej.
O, <laughs> o.
Do tego wywalczone z przygodami i kolejnymi turbulencjami w powietrzu.
W tym właśnie ostatnim trochę, trochę inne były, nie tak, że mnie z progu skręciło, z progu było równo i później tam coś właśnie tak e, nie do końca, nie do końca tak jakby, no fajn, fajnego powietrza mi się udało złapać, tylko, tylko trochę mnie tam porzucało, ale, ale jest okej.
Na półmetku zawodów Polacy na miejscach dwa, trzy i cztery. Między trójką naszych liderów różnice minimalne, nawet nie pół metra. W finale żadnemu nie udało się powtórzyć wyniku z pierwszej serii. Dawid Kubacki spadł na piąte, a Kamil Stoch na siódme miejsce. Jak zatem ocenić ten konkurs?
Był w porządku, aczkolwiek też się nie ustrzegłem błędów. W drugim skoku byłem dosyć mocno Spóźniłem i przez to zabrakło mi w końcówce dobrej prędkości do, do dobrego lądowania.
Całkiem fajne skoki w moim odczuciu, więc e, no, małymi kroczkami znowu, ale, ale myślę, że to jest, e, to jest dobra sytuacja, jest jakiś postęp, więc e, tego się trzymam.
A to człowiek, który w ciągu roku zrobił gigantyczny postęp. Z mało znanego skoczka stał się wielką gwiazdą. Dziś wygrał jedenasty konkurs w sezonie i z olbrzymią przewagą turniej Willingen pięć.
まあにほんとも素晴らしいジ ャンプ、あの気持ち いいジャ ンプができ たので良かったです。
Bardzo cieszę się z tego zwycięstwa, ale nie spodziewałem się aż tak dobrych skoków.
Jak zwykle skromny, a drugiego Markusa Eisenbichlera pokonał o dwanaście metrów. Ostatnio Japończyk więcej czasu niż w domu spędza w Europie i ma już tu swoje ulubione miejsce.
いや、どうだろう。滞在して楽しい国はドイツで、ご飯もドイツが美味しいと思います。
Lubię Niemcy, podoba mi się tutaj i smakuje mi lokalna kuchnia.
Nic dziwnego, wspomnienia muszą być dobre. Kobayashi wygrywał w Oberstdorfie na obu skoczniach, Garmisch-Partenkirchen i teraz Willingen. W klasyfikacji Pucharu Świata Japończyk wyprzedza drugiego Stocha o czterysta siedemdziesiąt pięć punktów. Na kryształową kulę musi jeszcze poczekać, bo teraz czas Mistrzostw Świata.
Cały czas albo wygrywa, albo kręci się w okolicy podium.
Kind of on, on the podium. He's always always somewhere around there. So he's the guy to beat this year.
Nie wiem, jak go uda się pokonać.
Nad tym będą głowić się wszyscy trenerzy. Stefan Horngacher podjął tymczasem pierwszą trudną decyzję związaną z mistrzostwami. Po dwóch kolejnych słabych występach Maciej Kot nie pojedzie do Seefeld.
Bardzo boli. Myślę, że jakby główna, główne zadanie teraz to pogodzić się z tym i jakby to też, też zapomnieć. Wiadomo, że nie jest to łatwe, kiedy człowiek cały rok pracuje i nie ma rezultatu i musi przyznać się do porażki.
Zatem pięciu naszych skoczków będzie walczyło o medale Mistrzostw Świata: Stoch, Kubacki, Żyła, Wolny i Hula. Do Austrii reprezentacja rusza jutro.
Seefeld dwadzieścia kilometrów od Innsbrucka, to tam będą się przemieszczać z tego miejsca właśnie do Innsbrucka na Bergisel w pierwszych dniach Mistrzostw Świata nasi skoczkowie, bo tam będzie rywalizacja indywidualna i drużynowa na dzień dobry. Ja tak się zastanawiam, bo zerkałem, Michał, statystyki i patrząc na to, co się działo ponad miesiąc temu na turnieju czterech skoczni, ja nie jestem generalnie uspokojony. Osiem, piąte miejsce Kamila Stocha, osiemnaste miejsce kolejnego biało-czerwonego, trzydzieste miejsce...
Ale to ja cię uspokoję, to ja cię uspokoję od razu, bo...
Jakąś inną statystykę wyciągniesz.
Tak, tak, głębszą, bo rok temu przecież na Bergisel Kamil Stoch wygrał i to w jak wielkim, wspaniałym stylu trzeci konkurs turnieju czterech skoczni i ostatecznie wygrał tą imprezę, a rok wcześniej, pamiętasz, była seria próbna, w której Kamil się wywrócił, w ogóle na włosku wisiał dalszy jego udział w całej imprezie, ale nie dość, że wystartował w jednoseryjnym konkursie, to zajął czwarte miejsce i to ostatecznie przesądziło o tym, że Kamil wówczas po raz pierwszy wygrał tą niemiecko-austriacką imprezę.
Mhm. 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 Michał nas uspokaja, zobaczymy, czy to samo e, robi Stefan Horngacher.
No i jeszcze wytłumaczy, dlaczego nie pojedzie na mistrzostwa Maciek Kot.
Could be even better because he jumped really good today.
Jeśli chodzi o Piotra Żyłę, to mogło być jeszcze lepiej, bo skakał naprawdę dobrze.
So I was expecting the second place, but I was a little bit strange today with these uh, calculations of the wind and the conditions.
Oczekiwałem drugiego miejsca, ale dzisiaj było dziwnie, trzeba było brać poprawkę na wiatr i warunki na skoczni.
And but anyway, we are happy that Piotrek is on the on the third place.
Jestem jednak szczęśliwy, że Piotrek zajął trzecie miejsce.
Uh, good day for us.
A bit shame and disappointing with Kamil.
Szkoda Kamila Stocha. Lekkie rozczarowanie.
Kamil was really close to the top three after first round.
Był w czołowej trójce po pierwszej serii, ale nie utrzymał tej pozycji. Jak pan ocenia jego występ?
He finished at seventh position, in your opinion?
Yeah, he, the first jump was okay. It was quite good. The last jump was not this optimal quality, and also a, a bit bad luck with the conditions, and then uh, it's going fast that you go a bit backwards, uh, but still he's on a high level and he's in good shape, and so we, we start now regeneration and preparing for the World Championships.
Pierwszy skok był w porządku, całkiem dobry, ale ten drugi odbiegał znacznie jakością. Warunki także nie były najlepsze. Wiatr wiał mocno w plecy, ale Kamil jest wciąż na bardzo wysokim poziomie, jest w dobrej formie. Rozpoczynamy proces regeneracji i ostatnie przygotowania do Mistrzostw Świata.
You decided with Maciek not to take him to Seefeld.
Podjął pan decyzję, że na mistrzostwa pojedzie pięciu, a nie sześciu zawodników. Zabraknie Maćka Kota.
Why?
Dlaczego?
Yeah, we make a decision, we uh, will speak together, and I think right now he's not in this shape that he can help for the team and also not for the individual.
Taką podjęliśmy decyzję. Rozmawialiśmy o tym. Myślę, że w takiej formie nie będzie mógł nam pomóc, zarówno drużynie, jak i w startach indywidualnych. Sądzę, że będzie dla niego lepiej skoncentrować się na rywalizacji w Pucharze Kontynentalnym, poświęcić więcej czasu na trening, sprawdzać to w zawodach.
And I think it's better for him to go to the Continental Cup now. More time for the trainings, uh, competitions, and I hope that he's coming back stronger.
Myślę, że Maciej wróci mocniejszy.
It was hard to tell him.
Trudno mu było to przekazać?
Yeah, for sure. For sure, hard, because he's such good athlete, but he's momentarily he is not in this form to compete in the World Championships.
Oczywiście ciężko, ponieważ jest znakomitym sportowcem, chwilowo przeżywającym kryzys formy, co nie pozwala mu wystąpić z powodzeniem na Mistrzostwach Świata.
And okay, we must accept this situation and must find a way out of, of this uh, situation.
Musimy zaakceptować tę sytuację i musimy znaleźć jakieś rozwiązanie.
No i jeszcze taka kartka z kalendarza, bo dzisiaj mamy Światowy Dzień Kota. No jakoś niespecjalnie Maciek się wpisuje w ten dzień, no bo tak, siedemnastego luty dwa tysiące czternastego Polacy w składzie z Kotem ocierają się o podium igrzysk w Soczi, czyli bez sukcesu.
No ale wtedy Maciek był akurat filarem tej drużyny.
No dobrze, znowu pocieszasz. Cztery lata później najsłabszym z Polaków Maciek Kot siedemnastego lutego był na obiekcie dużym w Pjongczangu. No, no tak, no i dzisiaj dowiaduje się, że nie jedzie na Mistrzostwa Świata, tak więc Światowy Dzień Kota taki hmm, smutny.
No z tym się nie da polemizować. Chyba wczoraj już po, przeczuwał i chyba wczoraj była ta rozmowa ze Stefanem Horngacherem.
Przeczuwał. A całe te informacje podawał nasz redakcyjny kolega Paweł Baran. No dobrze, Michale, jaki plan naszych skoczków na teraz?
No nasi skoczkowie jutro rano ruszają do Seefeld, tam mają dzień na odpoczynek, później trening w sali, a od środy już pierwsze takie oficjalne treningi na Bergisel. A my z Filipem spokojnie, jak szpiedzy z krainy deszczowców, ruszamy jak cień za naszą drużyną.
Bardzo spokojnie. Dziękujemy.
Dziękujemy, do zobaczenia.
Bezpiecznej podróży panowie, dziękujemy. Filip Czyszanowski i Michał Regulski złowił.
Dzisiaj będzie troszeczkę o tych seriach w sporcie. Bardzo ładnie mnie wprowadziłeś, jak zwykle. Bardzo dziękuję. Oczywiście zaczniemy od skoków narciarskich i od tej serii, którą w końcu przerwał Piotr Żyła.
O, da pan spokój.
Zaczynamy naszą podróż od Instagrama Piotra właśnie, no bo te czwarte miejsca jedno po drugim to nie jednego by złamało, no ale nie Piotrka. On jak zwykle z humorem i lapidarnie. Czwarte dobre, ale trzecie lepsze. <laughs> Tyle, tyle od, naj, od, od mojego ulubionego skoczka, jeżeli chodzi o social media.
Piękne credo, tak. Możemy zasnąć.
Kamil Stoch na swoim Instagramie. Mina z cyklu nie tym razem, ale jaka memogenna, napisał Kamil.
Ale dodał coś jeszcze. Trzymajcie kciuki, żebyśmy w sobotę robili inne miny. Mamy nadzieję, że po Mistrzostwach Świata będą same miny szczęśliwe i wesołe. Na Mistrzostwa nie jedzie Maciej Kot, który w Światowy Dzień Kota niestety notuje...
Mówiliśmy o tym dramacie semantycznym.
Tak, tak. Przykra sprawa. Paweł, Paweł Baran wyliczył, że ten siedemnastego lutego to w przypadku Maćka to nie jest jego zazwyczaj dzień. Mateusz Leleń z kolei ma nadzieję, że Maciek odrodzi się i jeszcze w tym sezonie pokaże ten swój koci pazur i będzie hashtag pozytywnie, jak też zwykł na swoim Instagramie pisać.
O!
A Richard Freitag, na niego uwaga przed Mistrzostwami Świata, on się bardzo ucieszył dzisiaj z czwartego miejsca i napisał: dawać mi już te Mistrzostwa Świata. Także człowiek z wąsem niebezpieczny zawsze jakiś na Mistrzostwach Świata musi być.
Na człowieka z wąsem zawsze trzeba uważać, tak mówią.
Dokładnie. I na człowieka w czerwonym kapeluszu, z tego co pamiętam.
Mhm. Też.